sto piętnaście tysięcy rosyjskich żołnierzy na Krymie i w Donbasie. Szef M S Z Ukrainy, Rosja rozlokowała sto piętnaście tysięcy wojskowych przy granicy, na Krymie i w Donbasie. Rosja rozlokowała przy ukraińskich granicach, na Krymie i w Donbasie ponad czterdzieści batalionowych grup taktycznych, w skład których wchodzi sto piętnaście tysięcy żołnierzy, poinformował szef M S Z Ukrainy Dmytro Kuleba. Rosja rozlokowała liczne wojskowe ugrupowania w regionach w pobliżu granicy państwowej Ukrainy. Obejmują one czołgi, artylerię, siły powietrzne i morskie. Znajduje się tam ponad czterdzieści batalionowych grup taktycznych, w skład których wchodzi sto piętnaście tysięcy wojskowych, powiedział Kuleba, cytowany w poniedziałek wieczorem przez portal R B K Ukraina. Podkreślił, że liczba ta obejmuje rosyjskich wojskowych, którzy znajdują się na anektowanym przez Rosję Krymie oraz na tymczasowo okupowanych terytoriach w obwodzie donieckim i ługańskim, pisze serwis. Wskazał, że Kreml odmawia wyjaśnienia swoich działań prowadzonych wzdłuż granic ukraińskich, na Krymie i w Donbasie. Kuleba powiedział, że rosyjskie siły znajdują się na granicy z Ukrainą od wiosny tego roku, a Moskwa faktycznie ich nie wycofała, bez względu na składane deklaracje. W drugiej połowie listopada naczelnik Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy Kyryło Budanow powiedział portalowi Military Times, że Rosja przygotowuje atak na Ukrainę z kilku kierunków na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i skoncentrowała przy granicach dziewięćdziesiąt dwa tysiące wojskowych. Według prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, każdego dnia jest możliwość eskalacji czy wtargnięcia na szeroką skalę ze strony Rosji i wspieranych przez nią bojowników. Jednak w jego ocenie, sytuacja na pewno nie jest gorsza niż wiosną.